Hej, hej, witaj serdecznie, Kamila z tej strony. Dzisiejszy filmik to jest kolejny z serii retransmisji miksmediowej środy. Niestety jest w bardzo, bardzo kiepskiej jakości, za co Cię bardzo przepraszam. Ale stwierdziłam, że warto, żeby wskoczył na kanał, ponieważ no, jest w nim kilka rzeczy, które chciałabym pokazać. No, wiem, nie każdemu się chce oglądać coś tak kiepskiego, bo tu co chwilę pojawiają się pikselki. No, ale może kilka porad z wrzuconego filmu przyda się. Na początek szykuję kompozycję taką dla przełamania gładkości kanwy, to znaczy kanwa nigdy nie jest gładka. Niemniej jednak zależało mi, żeby pokazać, że nie potrzeba jakichś zmyślnych rzeczy, żeby stworzyć strukturę czy teksturę dającą pewne zainteresowanie w tle. Oczywiście możecie używać różnych rzeczy naraz. Ja tutaj później użyję jeszcze pasty teksturowej, ale no, do samego takiego, wiecie, zainteresowania wystarczy, tak jak widzicie, papier, trochę plasterka, może być gaza. Tak jak w jednym z wcześniejszych filmów wykorzystywałam taśmę szkieletową. Wszystko no, w waszej gestii, w gestii waszej wyobraźni. Pracować będę z czarnym gesso i zamierzam, znaczy ten filmik był kręcony w walentynki, bądź w okolicach walentynek, nie pamiętam już teraz dokładnie. <laughs> Więc chciałam zrobić blejtram z sercem. Miałam w planach wykorzystać serce z odlewu żywicznego, ale w dniu transmisji napotoczyła mi się folia zgnieciona, która miała kształt bliski sercu. Więc pozagniatałam kilka takich kulek w mniejsze i większe serce i postanowiłam wykorzystać właśnie element recyklingu w mojej pracy.
Żeby pokazać, że no tak jak mówiłam wcześniej, nie potrzeba zmyślnych rzeczy, żeby coś fajne wyglądało w mix mediach. Zresztą to samo robiliśmy na live'ie z wykorzystaniem typowego recyklingu, czyli rzeczy, które już są totalnie nieprzydatne. Niestety, tak jak mówiłam wcześniej, jakość tej transmisji jest przeokropna. Jak się później okazało, no, zawinił mój syn. Zawinił mój syn, bo zapomniał, że mam live i oglądał sobie Netflixa, przez co ciął mi strasznie internet i przez co niestety wyrzuciło mnie z transmisji, co miało miejsce tutaj właśnie podczas układania mojej kompozycji. No, ja myślałam, że film się dalej nagrywa, ponieważ na moim podglądzie ja widziałam wszystko w porządku. Zawinił też mój mąż, który miał sprawdzać komentarze i dawać mi znać, co piszą ludzie będący na live'ie. Tak, wszystkich obwiniam. <laughs> Nie, ale tak serio, czasem jest ciężko zapanować nad wszystkim. Tutaj dobrałam sobie właśnie szablon i tak jak mówiłam, dodaję przecierki. I teraz jest taka sprawa. Po pierwsze, pasta, której używam, jest dosyć wodnista, a po drugie, powierzchnia, na której pracuję, jak widzieliście, miała różne wysokości przez te paseczki, więc no, te cyferki się rozlały. Niemniej jednak, i ja to będę zawsze powtarzać, bo to powtarzam podczas moich live'ów z Art Journalem i zresztą z mix mediami, jak dla mnie to ma to samo znaczenie. Tło jest tylko tłem. Owszem, ma dawać zainteresowanie, owszem, ma być ciekawe i owszem, nie powinniśmy robić prac na tak zwany odwal się. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłam, ale też nie możemy, że tak powiem, no, płakać nad każdym rozlanym mlekiem i przejmować się, jeżeli coś nie poszło po naszej myśli. Mixed media są taką techniką, że nie zawsze będzie wszystko szło po naszej myśli. Także z pewnymi rzeczami musimy się zgodzić i musimy być ponad tym.
Tak jak widzieliście, domalowałam troszeczkę, żeby wtopić te cyferki w tło, domalowałam czarnym gesso, podsuszyłam i teraz dodaję mój ulubiony, ukochany wosk w kolorze szafirowym. On jest Denim Vintage bodajże się nazywa. Wciąż nie pamiętam nazwy, ale jest mój ukochany. <laughs> Dodaję go i dzięki temu widać to wszystko, co dodałam w tle. Czyli te wszystkie paski, te wszystkie warstwy zaczęły być widoczne, nie są płaskie. Zobaczcie, jak to pięknie, pięknie wygląda. Tło jest idealne do mojej kompozycji i do tego, co chcę stworzyć. Z użyciem medium żelowego, ja używam matowego, bo najlepiej mi się z takim pracuje. Ale z braku laku i zdarza się zwykłe, więc tutaj naprawdę sprawdźcie, z czym Wam się najlepiej pracuje i z tym pracujcie. Nie oglądajcie się na to, że ktoś używa czegoś innego. Także z użyciem medium żelowego przyklejam moją kompozycję, którą wcześniej sobie ułożyłam tak mniej więcej, żeby wiedzieć co i jak. No i teraz składam to wszystko do tak zwanej kupy. Niestety moja transmisja nadal jest okropna, pomimo że no, w międzyczasie już jakby syna uspokoiłam z tym Netflixem. <laughs> A nie wiem, może w tym dniu akurat były problemy z internetem. No, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie no, jakość jest okropna, ale może coś jednak Wam się uda uszczknąć z tego filmu. I teraz tak, moje trybiki przyklejam tak zwane sauté, czyli bez żadnego zagessowania, tak jak są, ponieważ pomyślałam sobie, że całkiem fajnie będą wyglądały tylko przesmyrane woskiem. Dlatego nic im więcej nie dodaję, prócz medium, na którego je przyklejam. I będę działała później z woskiem. Moim elementem głównym jest serduszko. Wciąż nie wybrałam jeszcze, czy duże, czy małe, aczkolwiek osobiście skłaniałam się od samego początku do małego serduszka, ponieważ blejtram jest mały i nie chcę go przytłoczyć.
No i napis tradycyjnie jest przygotowany z chipboardów Craft O'Clocka. To tak jakby było niewidoczne przez te ciągłe piksele. I dodaję jeszcze tam tu i ówdzie nieplanowane trybiki. Także tak to wszystko wygląda. Moje serduszko jest po prostu zgniecioną folią aluminiową i niczym jego nie zabezpieczałam. Natomiast już po zakończeniu transmisji stwierdziłam, że skoro przesmyrałam trybiki na niebiesko woskiem i są bardziej, że tak powiem, spójne z tłem, no to wypadałoby też jakoś zmienić to serduszko, które jest takie srebrne. Wosków nie było kompletnie widać na tym serduszku, więc pomyślałam sobie, że wykorzystam w tym celu pastę, której użyłam do przecierek, czyli do wykonania tych cyferek. I to był strzał w dziesiątkę, ponieważ na zdjęciach zobaczysz, że to serduszko ma taki właśnie fioletowy poblask. Tutaj wykorzystałam do pokrycia serduszka metodę suchego pędzla. Tak jak mówiłam, pasta jest nieco wodnista, więc idealnie się do tego celu nadawała. No jak właśnie teraz widać, to serduszko się tak mocno odznacza. O tutaj przecierałam je woskiem. No ale tak jak mówię, no nie było tego w ogóle widać. Dlatego dodaję jeszcze informację, że fiolet uzyskałam z użyciem pasty z Primy od Finnabair. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomimo, że jest jakość straszna, miło spędziłaś czas oglądając ten filmik. Dziękuję za poświęcony czas, szczególnie, że <laughs> powtórzę to po raz kolejny, jakość filmu jest kiepska, za co jeszcze raz przepraszam. Ale mam nadzieję, że treści, podpowiedzi i pomysły chociaż troszkę Cię zainteresują, więc jeżeli nie chcesz nic przeoczyć, to zasubskrybuj mój kanał i I przekaż informacje innym o treściach, które u mnie się pojawiają. Będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz swój ślad w komentarzu. No i co? A ja już się powoli będę żegnać. Do następnego filmiku. Pa!